Cześć widzowie, to ja, Alfred Maciejczak. Dokładnie tak, zgadliście, to ja, Alfred. Słuchajcie, porozmawiajmy, bo chciałbym wam coś przedstawić. Chciałbym wam przedstawić ligę polską, prywatną ligę cmentarzysko w Path of Exile jeden. I tutaj część z was doskonale wie, czym jest cmentarzysko, ale część z was nie ma zielonego pojęcia. Chciałbym wam przedstawić obecną edycję, dlaczego ktokolwiek miałby spróbować, co będzie tę ligę wyróżniać, dlaczego mógłbyś chcieć potencjalnie wystartować. Wszystko wytłumaczę, pokażę wam, czego też możecie spodziewać się po nagrodach i tak dalej. Zacznijmy od tego, że ta edycja cmentarzyska jest cmentarzyskiem robioną razem z Owim, którego możecie kojarzyć jako Kasztan, który od lat też robi treści o Path of Exile bardzo dobre, również po polsku, by wspólnie zrobić takie właśnie gamingowe wydarzenie, bo bardzo wielu z nas już odczuwa taki brak tego Path of Exile jeden, który jest wybitnie dobrą grą i na przykład jeśli zacząłeś poe od dwójki, to bardzo ci polecam spróbować jedynki na cmentarzysku na przykład. A więc tak, cmentarzysko zaczyna się dzisiaj, w ten piątek o godzinie osiemnastej zero zero, czyli akurat wracasz po pracy, całujesz żonę, jesz obiad, może podwozisz żonę do jej chłopaka, nie wiem, ważne, żebyś miał trochę wolnego czasu, usiadł wygodnie, zasiadł wygodnie i pograł sobie przyjemnie. W telegraficznym skrócie to, co tutaj zachodzi, to jest właśnie prywatna liga, którą można by porównać trochę do prywatnych serwerów w grach, ale nie do końca, bo jest to robione jakby legalnie na, na serwerach Grinding Gear Games. To znaczy mamy osobny ladder, osobną ekonomię, ty, na której możesz handlować tylko z innymi ludźmi w obrębie tej ligi. Mamy właśnie nagrody, które możecie sobie zobaczyć tutaj w dziale nagrody za różne rzeczy, jak na przykład zdobywanie punktów za różne działania. I są to takie gamingowe peryferia, które zasponsorowało nam Endorfy. W ogóle tutaj chciałbym mi podziękować, bo, bo dogadaliśmy się tak naprawdę z bomby. Cały ten pomysł narodził się dosłownie parę dni temu. Dogadaliśmy się z bomby. Wiecie, nie było tutaj takiego, a słuchaj, to musi poczekać, a załatwianie na miesiące do przodu. Nie, powiedzieli, słuchaj, robicie z Owim akcję, to dobra, lecimy z tym, let's go, let's go, let's go. I bardzo im za to dziękuję, bo już y, czwarta edycja i wszystkie cztery wspierali. Tak więc dziękuję y, dla Endorfy, bo pomagają w zrobieniu czegoś fajnego, ekscytującego dla naszej społeczności, nie? No bo dla mnie fajnie, że mogę zaoferować te dodatkowe nagrody partycypującym. I tutaj właśnie jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że nawet jeśli czujesz się niezbyt doświadczony, to nic się nie martw, bo dużo nagród jest specjalnie skonstruowanych w taki sposób, aby szanse na zwycięstwo ich mieli również gracze mniej doświadczeni. Jest szansa i zdarzyły się w przypadku cmentarzyska takie sytuacje, że coś fajnego wygrał Ktoś, kto na przykład nigdy wcześniej nie grał w Path of Exile. I to jest dla mnie fajne, żeby nawet świeżak miał szansę coś tu osiągnąć. Ale właśnie jeśli chodzi o nagrody, to spora część nagród jest też jakby ustawiana przez członków naszego community na zasadzie tak zwanych bounty, takich właśnie wyznaczonych specjalnych misji. Ja na przykład wyznaczyłem złodziejaszek, którego wygrywa pierwsza osoba, która wymaksuje wszystkich rabusiów w mechanice haste. Finito na przykład, zainspirowany Testowironem, yy, zastosował bounty, które wygrywa pierwsza osoba, która zdobędzie co najmniej milion golda. Jest nawet uwieczniony Elon Musk, prawda, przez młodego, który zaoferował tutaj nagrodę dla osoby, która jako pierwszy stworzy build inspirowany Elonem Muskiem, czyli musi być konkretny level postaci, konkretny level przedmiotów i tak dalej, i tak dalej. No, meming tutaj jest wskazany. Tak więc dziękuję tutaj od razu również tym, którzy partycypują w tym powiększaniu naszego wydarzenia poprzez jakieś ciekawe misje wyznaczane. I teraz seria pytań i odpowiedzi. Po pierwsze, jak dołączyć? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wchodzisz na naszą stronkę, klikasz na jak dołączyć, klikasz tutaj, po prostu zagraj na cmentarzysku, kliknij tutaj, przenosi cię to na stronkę path of exile kropka com, na stronę wydarzenia, logujesz się, aplikujesz, ja albo Owi, albo ktoś jakby pomocniczy tutaj akceptuje twoją aplikację i zaczynamy. Przypominam, start w piątek. Teraz kolejna rzecz. Jak długo będzie to trwać? Zamysł jest taki. Główne nagrody są do wygrania przez pierwsze dwa tygodnie. Zamysł jest taki, że dwa tygodnie, czyli macie na to dwa pełne weekendy przede wszystkim. Natomiast nawet po uzyskaniu tych głównych nagród, liga nadal będzie sobie grała. Liga jest ustawiona obecnie na, nie na dwa tygodnie, tylko na cały miesiąc. A jeśli będą chętni, by e, jakby kontynuować tę ligę nawet po tym miesiącu, na przykład tak dobrze będzie się wszystkim grało, to jest to żaden problem i mogę to bez najmniejszego problemu przedłużyć. Kolejna rzecz, bardzo ważna wspomnienia. Wiecie, dlaczego liga nazywa się Cmentarzysko? Bo jest to liga w trybie hardcore, konkretnie Hardcore Settlers of Kalguur. I co to oznacza? Że gdy zginiecie, wasza postać przechodzi na standard, ligę tak jakby Eternal. Natomiast samych postaci możecie na cmentarzysku natrzaskać tyle, ile chcecie. Może to być dziesięć postaci, może to być jedna postać, może to być dwie, dziesięć, trzydzieści, cokolwiek. Jeśli jesteś nowy w Path of Exile i przeraża cię wizja hardcora, po pierwsze, jeszcze raz przypominam, są ludzie, którzy swoją przygodę z Path of Exile zaczęli od razu na cmentarzysku, a i tak dali radę coś wygrać. Naprawdę da radę. Poza tym Path of Exile jeden o wiele bardziej pozwala na, pozwala na, nazwijmy to, przelewelowanie, przygotowanie się poprzez grind i leveling do następnych rzeczy. To znaczy spodziewacie się, że zaraz będzie jakiś boss, który może być dla was na przykład trudny, widzicie, że zaczynacie mieć problemy. Żaden problem, żeby zostać, wbić parę poziomów. Jest to Path of Exile jeden akurat pod tym kątem jest o wiele bardziej nagradzające niż Path of Exile dwa. To znaczy bicie dodatkowych trzech poziomów w poe dwa może ci dać bardzo mało, bo na przykład nie pozwoli ci na levelowanie gemów i tym podobnych, bo ten nadal musisz sobie tam wydropić w miejscach, w których jeszcze cię nie ma, a na przykład w Path of Exile jeden ze względu na dostęp do crafting bencha, który sobie dofarmisz tam parę orbów, żeby wykorzystać taką specjalną formę craftingu. Levelując postać, levelujesz również gemy i nagle się okazuje, że jeśli przygotujesz się, spędzając dodatkowe piętnaście minut tak na dofarmienie, to taki gracz powolniejszy, który lubi się przygotowywać, się odnajdzie nawet przy mniejszym, mniejszej ilości doświadczenia. Na zakończenie uznaję, że bardzo godnym i ważnym, wartym wspomnienia jest poradnik hardkorowy, który tutaj jest podlinkowany w dziale Jak dołączyć. Jest to poradnik, który istnieje zarówno w formie pisemnej, który przygotowałem na poszczególne akty. Jest to dokument, który napisałem właśnie z myślą o tym, żeby u-, uprościć proces wdrażania się w hardcore w Path of Exile jeden, ale jest też poradnik, wersja wideo, który również jest tutaj podlinkowany ewentualnie w dokumencie.
Cześć, ten film to
Tak więc trzymam za was kciuki, naprawdę mam nadzieję, że dacie szansę, spróbujecie, dołączycie, spróbujecie swoich sił i mam nadzieję, że ci, którzy stęsknili się za pojedynką, dostaną ten swój fix, na który czekali, a ci, którzy zaczęli od dwójki, zobaczą, gdzie tkwi piękno jedyneczki, bo Path of Exile jeden jest naprawdę wybitną grą. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. I jak coś, Twitch T V slash Piotr Maciejczak, tam będzie regularnie streamowane wydarzenie, albo możecie wpaść na Discorda, jeśli macie jakieś pytania. I jeszcze raz dzięki Endorfy za podrzucenie paru dodatkowych nagród oraz Owi za wspólne wykonanie tego wydarzenia. Trzymajcie się, cześć!